A naszym kolejnym gościem w studiu plenerowym iTVM jest arcybiskup metropolita katowicki Adrian Józef Galbas. Witam. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, cieszę się, że możemy się razem spotkać w to piękne popołudnie.
No to zadam pierwsze pytanie. Czy możemy powiedzieć, że koncert Bądź jak Jezus to jest koncert, na którym spotykają się ludzie kochający Boga?
Trudno mi wniknąć w motywacje, jakie ludzie mają, którzy tu przyszli. Być może niektórzy po prostu po to, żeby fajnie spędzić to popołudnie, ale tak nawet z tych rozmów teraz z niektórymi, których zresztą już znam z innych miejsc, to na pewno mogę powiedzieć, że wielu z nich to są chrześcijanie, którzy chcą dzisiaj uwielbić Pana Boga nie tylko poprzez procesje eucharystyczne i poprzez udział w mszy świętej, ale także w ten sposób, śpiewem i dobrą zabawą.
Motywem przewodnim jest takie hasło, słowo: kim jestem? Kim jesteśmy?
No to jest w ogóle fundamentalne pytanie. Wiemy, co było na świątyni w Delfach. Człowieku, poznaj, kim jesteś, poznaj samego siebie. Bez tego mamy w życiu kompletny chaos. Jeśli nie wiemy, kim jesteśmy, nie wiemy tak naprawdę, po co to wszystko, ta cała przygoda, której na imię życie, skąd my idziemy, dokąd zmierzamy. I odpowiedź, którą daje chrześcijaństwo, jest bardzo stabilna, bo ona wynika z objawienia i z całej tradycji chrześcijańskiej. Jesteś dzieckiem Boga, jesteś stworzony na Jego obraz i podobieństwo, jesteś kochany przez Boga i jesteś przeznaczony do wiecznego życia z Bogiem po jak najlepszym przeżyciu tego życia tutaj na ziemi. I to jest odpowiedź, która no, mnie przynajmniej bardzo satysfakcjonuje do tego stopnia, że jest po prostu moją odpowiedzią.
Coraz trudniej jest dotrzeć jakby do młodych ludzi i mam nadzieję, znaczy mam taką nadzieję i wydaje mi się, że takie koncerty właśnie w tym mocno pomagają, prawda? Bo to są całe rodziny od rodziców, od tych malutkich, najstarszych, są malutkie dzieci i tak dalej. To chyba też jest to istotna sprawa.
Do każdego, żeby się z nim spotkać, to trzeba go znaleźć w miejscu, w którym on jest. To jest podstawowy błąd, który często robimy, że my jesteśmy w jednym miejscu, ktoś jest w innym i próbujemy się porozumieć, a to jest niemożliwe. I bardzo wiele młodych ludzi jest właśnie w tym miejscu, do którego świetnie trafia język muzyki i śpiewów tutaj prezentowany. Więc to jest na pewno dobry sposób na spotkanie, na porozumienie. Ale to, co pan powiedział, jest piękne tutaj wśród publiczności, że to są właśnie rodziny, czy w każdym razie osoby wielopokoleniowe, I to znaczy, że potrzebują także takiego spotkania w takim wymiarze. Nie?
No właśnie, bo Kościół szuka takiej formy dotarcia do osób, prawda, szczególnie tych pogubionych, bo często gdzieś się gubimy w życiu, szukamy, żeby ktoś nam tą rękę, można powiedzieć, wyciągnął do nas i nas na tą dobrą drogę zaczął prowadzić.
Kościół ma niezmienne orędzie, które jest zapisane w Ewangelii. Ono się nie zmienia od czasów Chrystusa. Natomiast sposób, w jaki je komunikuje, jest różny, dostosowany do odbiorcy, do mentalności także świata, do mentalności człowieka. I jedną z form jest właśnie tego typu wydarzenie, takie koncerty. Teraz śpiewa Arka Noego, no przecież jej liderzy, no to już jest trzecie pokolenie, które śpiewa w tej arce, już dziadkowie, rodzice i teraz dzieci. A ciągle jest to potrzebne i jakoś odbierane pozytywnie, co widać.
W tych trudnych czasach, można powiedzieć, natłoku informacji w mediach, w internecie, to nie jest łatwe, prawda, aby wyjść do ludzi i gdzieś pokazać im tą prawdziwą drogę.
No, nie jest łatwe i wielu się zniechęca, także wiele osób w środku Kościoła myśląc sobie, że właśnie jesteśmy jakoś za słabi, ale <laughs> trzeba mieć zawsze dużą, dużą siłę, która płynie z przekonania, że to jest prawdziwe orędzie, które mamy światu do zaproponowania, które Kościół ma do zaproponowania i nie zrażać i nie oczekiwać też natychmiastowych owoców, ale być pełnym nadziei, że wszystko, co robimy w imię Chrystusa i z Chrystusem, nie jest zmarnowane.
Każdego roku arcybiskup wspiera koncert Bądź jak Jezus i nie inaczej jest w tym roku.
Tak, to już się tak stało jakimś takim stałym punktem mojego kalendarza, że do południa jest procesja, oczywiście msza święta wcześniej, a po południu są mysłowice.
Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Również gratulacje dla telewizji z okazji 15. rocznicy istnienia i pozdrowienia dla wszystkich nas oglądających.
Bardzo dziękuję za te życzenia, a naszym gościem był arcybiskup metropolita katowicki Adrian Józef Galbas. Dziękuję pięknie.